E, gramy w tego. Sonic Simulator.
Sonic Simulator.
Siema, siema
Ja jestem Piotrek,
I
wszystkim, gramy dzisiaj w ten.
a to jest... Zamknij się, Jasiek. A to jest mój kolega Oliver. To jest Jasiek.
cześć, siema, siemaneczko.
Idę do jakiegoś... A, ja mam sto pięćdziesiąt tysięcy ringów.
Też nagrywam.
Ja coś mam.
Ile?
Więc siema.
O.
Wiem mało.
Z tej strony Jasio.
Ale ja w to grałem mało.
A, no to gramy i trudno i tak.
Jakiś kolega...
Nie mam Sonika. Ja se chcę zaj- ja se chcę Sonika jakiegoś.
O, ringi, ringi!
Hells. Zobacz, kogo ja mam!
Kogo?
On ma Knucklesa.
No.
Pana P S-a?
Tak.
Idę do ciebie, Oli. Jakiś spin.
Żółty ninja in ninja.
Spin. A, to zrobię.
To sto ten completed, co?
Spin, spin!
Nie wiem, mi się dopiero co gra.
Ale są szybki.
To jest...
Gdzie jest free spin? Gdzie ty masz spina? O, jest. Spin.
Ile kosztuje lokal? To nie tak dużo. Rydy, rydy.
Ja chcę spinąć starter egg.
Zobacz. Jestem obok ciebie.
Gdzie ty? Ja cię nie widzę, bo mi się gierka co dopiero ładuje.
Za tobą. A. Tutaj.
Travel, nie, sklep.
O, ty tam jesteś. O, teraz się dopiero widzę.
Nie, nie!
Free spin.
O!
O ile jeszcze mam...
Free spinuję.
Widzę spina, widzę spina. Tutaj.
Free spin. I dawaj, dawaj Knucklesa, Knucklesa, Knucklesa.
Knakę, błagam. Albo dziesięć milionów tych.
Gadał byłby lepszy.
Dwa, dwa miliony ringów.
Knuckles!
Dwa miliony ringów dostałem.
Ja ci kręcę.
Let's go.
A ja Knucklesa dostałem.
Pupu, widzowie.
A, to ja też mam. No jak to rozwalić tą borówkę małą?
Z czego, dos- z czego dostałeś Knucklesa?
No spina.
Ja też.
Nie dostaliście Knucklesa?
No, ma to milion.
Tak.
Nie wiem, musisz zbierać jakieś ringi, żeby odblokowywać nagrody.
A jak tu, a jak tu ten postacie y, zmieniać?
Jest taka
Jak tu postacie zmieniać, bo nie wiem.
Wpadłem do wody. Ale ta gra ma mało pi.
Free Daily Egg.
O, na dole.
Ej, to jest ten easter egg? Nie ma takiego easter egga.
Yo.
Ej, Franek z nas takiego easter egga, że jakiś ktoś gra w Robloxie w Sonika Exe, wchodzi do ściany, jest zabity Tails, ten żółty i tak chtycy.
O kurde, mogę otworzyć jajco.
Za ile?
Niebieski. Jeszcze jedno.
Ja mam Sonic Sword odblokować za sto tysięcy.
Ja też.
O, żółty.
O, tu jest skin darmowy! Tu jest skin darmowy w tej, w tej mapie, bo ja wiem gdzie. Bo ja oglądałem trochę so, tego Sonika. Tu jest chyba Tails. Tu się potrzebowało.
Balerenie.
Ten. Dużo tego.
Dobra, mam trzy pety założone.
Skin za darmo.
Kurde. Nie, ty tu po tych rurach się musisz grindować. Ty, ja się po tych rurach grindowałem.
A czemu taki wolny jestem?
Właśnie wiem.
Ale jestem wolny. Chyba też ja.
Dobra, idę energię zbierać. Expa znaczy się.
Ej, fajna gra.
Fajna, tylko że na początku ciężka.
Aware. Friends! Czemu ja potrafię? Kiedyś to lepszy chyba byłem.
Level up.
Zresetowali mi chyba to. Nie, to się tak nie nazywa. Nie. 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 Ma inną nazwę. No Piotrek, lol. Coś tam. No, a ci mówię, że jest Piotrek LOL.
Chyba tu był darmowy skin, ale kiedyś chyba był.
Na tą rurę wejść.
Ale dużo ringów zbieram.
No ale to jest Piotrek.
Jakoś to dawno, znaczy przecież tego konta nie, mo- nie mam. Go. Nie, bo no nie gram.
O kurde, mogę zbijać te biedronki, czy tam roboty jakieś.
No ale to jest taki Mikal.
Ol, skok pod... O, pizza.
No ale gówno, nie chcę mi się w to grać trochę.
Graj już.
Wiem, wiem.
Jak później zdobędziesz pet, jak później zdobędziesz moc i wszystko, to ci się zachce. Zobaczysz.
Ale co?
Jak zdobędziesz lepsze pety i wszystko, to ci się zachce zagrać, grać.
No nie mogę, jestem za wolny.
Później zdobędziesz.
Mam, jestem lepszy od was obu. Jestem lepszy od was obu.
Ja se pety otwieram na razie.
To już szybciej było chyba.
Epic!
Teraz mam epika.
Ari!
Jak tam wejść? Tysiąc emeraldów.
Gdzie moje pety?
Level up.
Gdzie ja jestem? Czemu ta gra jest taka nudna?
Ej, Oliver, co wbija level?
No jedź! Jedź!
Zbie zbieraj ty se te rzeczy, te ringi, wszystko.
No zbieram.
Do Piotrka mówię jak coś.
Tej róży tak wolno jadę.
Nie, zbie nie zbieraj po tej róży, tylko zbieraj te te.
Ja mówię, że po róży się najlepiej zbiera.
Ale to później jak level będziesz miał.
Ja mam osiemnasty level. To jak widzę, masz dziesięć.
Ale to większy musisz mieć. Z, z setny na spokojnie musisz mieć.
Łatwo się wbija tutaj level.
Bo mówię ci, kiedyś byłem szybszy.
No bo miałeś lepszy level i wszystko.
Usunęli mi rzeczy. A ty masz... Ka- kliknij charakter, nie wiem, czy to za darmo nie jest.
Nie mam, nie mam nic.
To jakieś chamstwo jest, usunęło mi wszystko. Rok temu to było bardziej ciekawsze. Dobra, idę na rejs. Ja idę na wyścig. Jestem sam na wyścigu, nie, jakiś typ dołączył. Czemu on taki szybki jest?
No bo ma duży level.
Jeny, ale ja szybki jestem! Co jest? Szybki jestem. Doganiam go! A nie! Pizza! Dogonię go. To jakiś no-name jest. Przegoniłem go! Goniłem go! Nie! Zbagowany jestem! Wojna. Gdzie teraz iść? Gość może latać. Ty, bo na tym wyścigu się level wbija też. Czy coś odbija?
We, race, we, race go. Jakiś. Jakiś race.
Jest! Zrobiłem rejs.
Ja chcę być sam na rejsie, proszę, sam na rejsie, sam na rejsie.
Czemu ty masz lepszy level niż ja?
Proszę, chcę być sam na rejsie. Niech nikt mi nie dołączy do rejsa i będzie git. Kto tu łączył? Jakiś typek mi do rejsa dołączył.
To jest robot Sonic?
Tak.
To jest bot.
To, a to jest bot. Go później prześcignąłeś? Czy co?
Już wyścig ci się zaczął?
Nie wiem, próbuję go dogonić, ale nie dam rady.
Ja mam mniejszy level i go dogoniłem.
No bo ty się nie pomyliłeś. A ja się pomyliłem.
Ja też robię wyścig.
Ja byłem na kimś... Ja, ja byłem w jakimś ścieku.
Grinduję się. Grinduję się po linkach.
Ja byłem w jakimś ścieku.
Ja się grinduję po lince.
Tak, ty masz inną mapę.
No to, a jaką ty miałeś?
Taki... Jakiś stary. Jakiś wyścig. Jakiś miałem ten.
O, achievement dostałem. Znaczy się badża.
Ty, szybszy jestem.
Gdzie są worldy?
Oliver, dawaj na ten wyścig I M N T. Dołącz.
Jaki wyścig?
Ten ty, my, ny, ty.
O, jest! Jest, startowałem.
Dawaj razem zrobimy.
Jak jest jakiś spin charakterów normalnie w tej grze.
Co?
Jest jakiś skin charakterów w tej grze.
O.
Jest jakiś, jest jakiś spin, gdzie są same charaktery.
Prawie.
Jest spin, bo możesz sobie kupić spina, gdzie są same postacie.
Ile kosztuje rok? Nie, nie, nie.
Nie wiem. Ale czemu ty jesteś jakimś Knucklesem?
No bo miałem go.
Ten bot jest już tu.
Właśnie.
Ten obsraniec.
Dawaj, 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 dawaj. No dawaj.
Nie wiem, mnie opóźniło strasznie.
Przegoniłem go. Wow, ale wybiło. Zbieram jakieś kawałki,
Przeganiam.
Piątego.
jakieś kawałki pizzy zbieram.
O, to dobrze.
Mam ich już dwadzieścia zebranych.
Dawaj.
Ja dziewięć.
Kilka razy na niego coś się spojrzałem.
Ty, ale ty nas gonisz, Oli. Dobra, tu tak zrobię.
Ale guma.
Ej, ty mnie nie doganiasz.
Nie. Nie.
No i się zba- zablokowałem.
Ja też.
Ale będzie się śmierdział. Chyba mi się chce.
Checkpoint. Energy full. Full energy! Kurde, no i się zablokowałem.
Czemu jest shifta?
Serio, serio.
Win!
Pierwszy. Ja drugi.
Wy, daj. Czekaj.
Jest, drugi. Let's go. To zbieraj te pizze, bo one są do challenge'u.
Pokaż. Co złożysz? Dawaj.
Mama!
Skin na tej początkowej mapie, bo ja pamiętam.
A ty wiesz, że za samo bieganie się dostaje level?
Ej!
Co?
Nie patrz.
Za samo bieganie się level dostaje.
Słyszysz? Ja.
Ej, Nie dobra.
Widzę, słyszę. Jakim cudem tak?
Co?
Jakim cudem takie dźwięki wydajesz?
Co?
Jakim cudem ty takie dźwięki wydajesz tym kablem? Mogę? Mogę? Ej, Witek, proszę.
No dobra, tylko się...
Okej, I understand. Wiem, wiem, dobra, wiem.
Ale nie musisz mieć, patrz. Daj, musisz mieć... O tak, o tak musisz, patrz. Daj, daj.
Trzymać?
Tak, nie, patrz. Patrz, o tak musisz trzymać, o tak.
Kurwa.
I o tak.
Głośne.
Okej, okej.
O kurwa, ale głośne.
Z całej siły leci.
Ta tamta.
No faktycznie.
Daj z całej siły.
Robię jakiegoś rejsa opeta, nie wiem.
Dawaj, daj, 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 daj.
Cześć, uwaga, ostatnia. Włóż to z całej siły daj. Ale nie patrz, nie, to, się, to źle trzymasz. Ty to źle trzymasz. O tak musisz trzymać, o tak. Nie o tak, tylko o tak. Nie.
Cicho.
Tak, to jest tak z całej siły włóż.
Gra Jasiek. W co gra Jasiek?
Nie wiem.
Proszę chu.
Nie goń mnie. Patrz, a jak patrz jak ja mocno.
Dawaj.
A!
Ale Jaśka wyciskam, bo tak.
Nextik?
Ej, uderz się tym. Nie masz psychy.
Nie, to boli.
Nie masz psychy, nie masz psychy.
O!
Czekaj, ja skończyłem ten odcinek ci. Ujem.
Mm. Przestań, bo to są stresujące dźwięki.
Pomyśl sobie, że jak się ma osiemnaście lat, to to tak osiemnaście razy w dupę trzymasz z całej siły pasem.
Hmm. Mm. Mm. Dzisiaj, Piotrek, pokazują pety, czy nie?
O Jezu.
Nie gram w tego Sonika jeszcze już.
A dziś
Siemanko.
Jak Piotrek będzie miał osiemnaście lat, to będzie z całej siły w
pokazują, Piotrek, pety, czy nie?
Siemano.
dupę. Raz żeby walnąć.
Danko.
Nie, no.
E, gram tego. Sonic
Ej, no.
Ja jestem Piotrek, a to jest...
Muszę wyjść i wejść.
O, mam Rejsa, mam Rejsa.
Z W.
O nie, to ten sam typ.
Czekaj chwilę.
Głodny jestem.
O kurde, ale walę, ale walę, ale jestem szybki.
Mogę Pepsi?
Jest. Jak on jest pierwszy? To jest niemożliwe.
Jestem. O, peta mi wreszcie widać.
No nie, ja przegram!
Dobra, jak chcesz mieszki, bo bardzo się...
O kurwa, ale walnąłem.
Franek jeszcze coś robi.
Dobra, wreszcie mi... Piotrek, wreszcie mi pety widać.
Podobno jesteś fanem Sonika.
No to prawda.
O kurde, wywalili mnie. No nie, no ja już rip mam, no.
Ja, ja idę do kina Sonic trzy i to już jest potwierdzone.
Przegrałem.
Patrz. Patrz.
Czekaj. Da się tak, ale...
Ej, jak ja to zrobiłem? Widziałeś to?
Czekaj. Daj.
Czekaj, dobra, nie.
Daj.
Na tym zrób.
Ła. Czekaj.
Tylko że ja nie miałem otwartego.
Ła! To boli.
Mam Sonika! Ma, wreszcie mam Sonika, let's go!
Mm. Patrz.
To boli.
Ała.
Może tak z tą teraz. Oła, nie.
Jaki event bym mógł zrobić?
Właśnie, jak zrobić tak, że możesz, można filmik robić powyżej tych
Ja się zastanawiam, jaki event zrobić.
Ja wiem, ale co?
piętnastu minut. Ale to można na O B S-ie. No. A masz, o właśnie, działa ci O B S?
No, musisz zweryfikować się na
Czemu ty się tam la... Czemu ty się tam ten...
To można w sumie.
Co ty robisz tam, Piotrek?
Jezus, dobra. Okej, zaraz wracam.
Z.
Oliver.
Shift.
Piąty.
Tak, tutaj musisz podać swój numer telefonu. Tutaj. Nie wiem, czy na... Tutaj, tutaj, forum się zmieni. Ono od tego. No i jak tutaj, tutaj
A kamerę też tak nie, ja nie wiem, o co chodzi.
No, ja się znam na tym. Dobra, to pa widzowie i widzimy się w następnych odcinkach. Siema.